Już w najbliższy weekend, to jest dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego lipca, tuż przed Urzędem Gminy w Rzgowie zostanie ustawiony mobilny punkt szczepień.
Zapraszamy Państwa wszystkich do mobilnego punktu szczepień, który stanie przed Urzędem Gminy w Rzgowie w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Wszyscy Państwa bez względu na miejsce zamieszkania będą mogli się zaszczepić szczepionką Johnson, czyli jednorazową szczepionką, którą, która przyjedzie bezpośrednio z Poznania. W akcję zaangażowany jest Wojewódzki Urząd w Poznaniu oraz szpital imieniem Franciszka Raszei, z którego wykwalifikowany personel będzie obsługiwał całość, zadba o bezpieczeństwo osób szczepionych.
Organizatorzy akcji, chcąc zachęcić do skorzystania ze szczepień, przygotowali niespodzianki.
Dla wszystkich Państwa przygotowaliśmy drobne upominki, a sołectwo z największym odsetkiem osób zaszczepionych dostanie trzy tysiące złotych. Dlatego też zapraszam wszystkich Państwa w najbliższą sobotę i niedzielę do mobilnego punktu. Będzie profesjonalna obsługa, strażacy z jednostek O S P zadbają o bezpieczeństwo, o ruch drogowy, o miejsca na parkingu. Wiemy, że jest bardzo duże zainteresowanie, szczególnie osób z zewnątrz, a pytania są także, czy mogą zaszczepić się ludzie, osoby spoza granic państwa. Tutaj mamy także pozytywną opinię. Wszyscy chętni muszą się zgłosić z dowodem bądź też z paszportem i nie ma żadnych ograniczeń co do ilości osób zaszczepionych.
Szczepienie może wykonać każda pełnoletnia osoba, bez względu na miejsce zamieszkania.
Zachęcam wszystkich Państwa do skorzystania z tej możliwości, która już w najbliższą sobotę i niedzielę, a dwudziestego dziewiątego możemy spotkać się ponownie. Osoby, które nie skorzystały, które nie mogą dotrzeć do nas dwudziestego czwartego i piątego, zapraszam na dwudziestego dziewiątego sierpnia podczas gminno-parafialnych dożynek i festynu ekologiczno-zdrowotnego.
Szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście to kluczowy element powstrzymania rozprzestrzeniania się koronawirusa.